Rolniku, wiosną wielu z nas się zastanawia, kiedy w końcu można zacząć nawozić azotem. Tu są konkretne zasady zgodne z programem azotanowym. Standardowy termin to od 1 marca. Jeśli jednak warunki pogodowe pozwolą wcześniej, to można zacząć już w lutym. Kiedy wcześniej? Dla roślin zasianych jesienią, gdy średnia dobowa temperatura powietrza przekroczy 3 stopnie Celsjusza przez 5 dni z rzędu. Dla pozostałych upraw, gdy średnia dobowa temperatura przekroczy 5 stopni Celsjusza przez 5 kolejnych dni. Musisz patrzeć na średnią dobową temperaturę, nie tylko dzień. To musi być temperatura utrzymująca się całą dobę, przez ciąg 5 kolejnych dni. Gdzie sprawdzić, czy już możesz nawozić? Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej codziennie publikuje na swojej stronie listę powiatów, w których progi 3 i 5 stopni Celsjusza zostały spełnione. Wystarczy wejść na stronę IMGW w zakładkę Kryterium wcześniejszego terminu nawożenia. Pamiętaj, nawożenia nie wykonujemy, gdy gleba jest pokryta śniegiem, zamarznięta, zalana lub nasycona wodą. Czyli nie liczy się tylko temperatura w powietrzu, musi być odpowiednia temperatura gleby i brak zjawisk, które blokują absorpcję azotu przez rośliny. Podsumowując, 1 marca to bezpieczny punkt startu, ale jeśli twój powiat spełnia progi 3 lub 5 stopni przez 5 dni, powinieneś wyruszyć wcześniej, aby nie głodzić roślin. Sprawdzisz to online.